Nagrałem już kilka materiałów na temat chwytu wyciskania leżąc, ale tak naprawdę nie powiedziałem jeszcze precyzyjnie, który chwyt jest najlepszy. W ostatnim materiale porównałem dwa bądź co bądź błędne chwyty. Mianowicie nadgarstek wyprostowany i oparcie o kciuk sztangi kontra zgięty nadgarstek. No i w zgiętym nadgarstku mamy mocne obciążenie nadgarstka. Natomiast w wyprostowanym nadgarstku istnieje dużo większe prawdopodobieństwo wypadnięcia sztangi. I jakie są konsekwencje? Ból nadgarstka w przypadku zgiętego nadgarstka, wypadnięcie sztangi, połamanie żeber bądź utratę życia. Który chwyt więc wybieracie? Na szczęście większość osób zrozumiała, o co chodzi, ale garstka moich fanów nie zrozumiała, więc macie okazję dzisiaj zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. W ostatnim materiale pokazywałem wyciskanie leżąc zawodnika i mogliście zauważyć, że chwyt prawy jest, powiedzmy, dużo bardziej wyprostowany niż lewy. I to w tym pierwszym chwycie zaczęła sztanga wypadać. No i niestety stało się nieszczęście. A jaka była przyczyna, dlaczego miał wyprostowany nadgarstek, to jest rzecz nieistotna, ponieważ ten nadgarstek był wyprostowany, czyli zwiększy prawdopodobieństwo wypadnięcia. Chciał może odciążyć nadgarstek, czy z powodu kontuzji, czy po prostu tak się nauczy, bądź ma problemy z mobilnością. I też dzisiaj to poruszę. Dobra, pokażę Wam, jak ja łapię sztangę. Dlaczego nie czuję bólu w nadgarstkach? Patrzcie. Kiedyś łapałem w taki sposób i rzeczywiście już tu na siedemdziesiąt kilo czuję dyskomfort. Jak sobie ustawię tak sztangę, czuję, zobaczcie, ona się już sama kręci. Czuję, że zaraz mi padnie z palców. I ten chwyt jest błędny. Który więc jest najlepszy? Ten neutralny, czyli lekko zgięty nadgarstek, ale też wyprostowany i skręcenie takie, zobaczcie. I wtedy ta sztanga idzie w poprzek nadgarstka i obciążenie jest minimalne. Nie czuję teraz żadnego dyskomfortu. Mogę sobie nawet sztangę przesunąć bardziej tutaj na kciuk, ale czuję, że ten chwyt jest dużo pewniejszy, ale nie jest to wyprostowane. Jakbym teraz wyprostował nadgarstek, to niestety ta sztanga mi wypadnie. I o to właśnie chodziło w tym materiale, aby unikać tego, bo sztanga może ci spaść. To lepiej wybierz to, ale to też jest błąd, ale najlepiej zrób takie coś. Bach. Ale też są w tej kwestii wyjątki, ponieważ są osoby, które nie potrafią w taki sposób zapać. I to właśnie opiszę teraz. Co jest problemem? Przede wszystkim pronacja. Są osoby, które nie mają pełnej pronacji. No i wtedy jedyne wyjście będzie zgięty nadgarstek. Co wtedy powinieneś kupić? Już pokazuję. Paski nadgarstki. I wtedy masz pewną ochronę, no i ci nie boli nadgarstek. Natomiast fakt faktem lepiej się nauczyć pewnego chwytu, jeśli masz oczywiście takie możliwości, bo nie każdy ma.
Dlaczego ktoś nie potrafi złapać też sztangi w prawidłowy sposób? Prócz pronacji niepełnej, to jeszcze rotacja zewnętrzna. Osoby z problemami z rotacją zewnętrzną i wyciskają w prawidłowy sposób, czyli ten kąt pachowy nie jest dziewięćdziesiąt stopni, ale troszeczkę mniejszy, no to wtedy muszą bardziej obrócić tu nadgarstek do pronacji i jeszcze zrobić większą rotację zewnętrzną. A jej nie mają. I wtedy w pozycji wyjściowej mają prawidłowy chwyt, opuszczają i wtedy ten nadgarstek się mocno zgina, a sztanga się kręci w tę stronę. No i wtedy problem jest globalny i potrzeba czasu, aby to naprawić, jeśli da się naprawić. Więc sami zobaczcie, są osoby, które muszą wybrać jakiś gorszy chwyt, ale rozwiązaniem na odciążony nadgarstek jest to, plus profilaktyka i leczenie, ale na pewno nie wyprostowany nadgarstek, ponieważ wtedy sztanga wypadnie, a i tak ta sztanga będzie powodować zgięcie nadgarstka, ponieważ problemy są tutaj w barku. Jeśli materiał Wam się podobał, łapka w górę. Mam nadzieję, że teraz zrozumieliście, o co mi chodzi. No i oczywiście łapy nie ma.